Witam serdecznie na kanale Podziemna TV. Szanowni Państwo, komentarz do eurowyborów i prawdziwe wyniki eurowyborów do Parlamentu Europejskiego. Ja jestem, nie ukrywam, podłamany wynikami tych wyborów. Chodzi mi oczywiście głównie o to, że o klęskę antysystemu, że żadne z ugrupowań antysystemowych nie przekroczyło progu. Żadne z tych ugrupowań, które występuje po pierwsze przeciwko obecnemu wieloletniemu podziałowi, układowi partyjnemu na polskiej scenie politycznej i jednocześnie jawnie sprzeciwia się obecnemu kierunkowi, w którym zmierza Unia Europejska. Te ugrupowania, a więc Konfederacja, Korwin, Braun, Liroy Narodowcy, Kukiz'15 oraz Polska Fair Play pana Gwiazdowskiego, choć mają razem potencjał na 10%, to żadne z nich nie przeskoczyło progu wyborczego. Ale o tym za chwilę. Najpierw może przedstawię Państwu prawdziwe wyniki tych wyborów, bo oczywiście większość z Państwa pewnie widziała tą mapkę z tymi wynikami. Natomiast ja tradycyjnie zwracam uwagę, że tam brakuje największego słupka. Otóż prawdziwe, oficjalne, pełne wyniki eurowyborów przedstawiają się następująco. Spośród ponad 30 milionów osób uprawnionych w Polsce do głosowania, ponad 16 milionów wyborców, a więc ponad 54%, nie poparła żadnego ugrupowania, ani żadnego polityka. Ogromna większość wyborców nie poszła głosować. A następnie na PiS zagłosowało prawie 6 milionów 200 tysięcy wyborców, co stanowi zaledwie 20,5% uprawnionych do głosowania, ale to równocześnie jest ponad 45% z ważnych oddanych głosów. Następnie Koalicja Europejska, na którą zagłosowało prawie 5 milionów 250 tysięcy wyborców, co stanowi 17,5% uprawnionych do głosowania, ale też ponad 38% oddanych ważnych głosów. Następnie ponad 820 tysięcy wyborców poparło Wiosnę, ponad 620 tysięcy poparło Konfederację i ponad 500 tysięcy, ponad pół miliona wyborców poparło Kukiz'15. Proszę Państwa, ja dlatego tak zawsze podkreślam te prawdziwe wyniki wyborów, choć oczywiście one nie mają wpływu na wynik ostateczny, ale chodzi mi o to, żeby zwrócić uwagę na prosty fakt. Nam się wszystkim oczywiście wmawia, że demokracja to są rządy większości. Otóż jest to nieprawda. W demokracji współczesnej rządzi zawsze mniejszość. To zaledwie 20% wyborców sprawiło, że wygrała te wybory partia Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast oczywiście my jesteśmy tresowani i w szkole, i przez media, i przez polityków, że na hasło demokracja mówimy rządy większości. Co jest w świetle prostych faktów oczywistą nieprawdą. Drugie złudzenie wyborcze, któremu bardzo często wszyscy ulegamy, choć tutaj akurat nie podejrzewam niczyjej złej woli, po prostu trochę beznamiętnie i bez zastanowienia sami się robimy w konia, to jest podział Polski na pół. Zapewne większość z nas w kontekście wyborów widziała czy kojarzy taką mapę wyborczą, gdzie pomarańczowe okręgi to są te, w których wygrała Koalicja Europejska, a niebieskie okręgi to są te, w których wygrało Prawo i Sprawiedliwość. Ale jak się przyjrzeć bliżej tej mapie, z podziałem nie na okręgi, a na powiaty, to się okazuje, że PiS wygrało nie w połowie Polski, a prawie w 2/3 Polski. A mianowicie w 254 powiatach wygrało PiS, a w 126 powiatach wygrała Koalicja Europejska.
A jak się przyjrzeć jeszcze bliżej, z podziałem na gminy, które są mniejsze od powiatów, no to to już w ogóle nie przypomina podziału Polski dokładnie na pół, tylko wygląda to trochę inaczej. Wydaje się, że w północno-zachodniej Polsce to w obszarach miejskich i gęściej zaludnionych zwyciężyła Koalicja Europejska, a w tych obszarach pozamiejskich zwyciężyło Prawo i Sprawiedliwość. Pokazuję to Państwu jako pewną taką ciekawostkę. Natomiast mnie, nie ukrywam, najbardziej boli i interesuje klęska antysystemu w tych wyborach. Moi stali widzowie na pewno się zdążyli już zorientować, że mnie nie interesuje to, co się dzieje na tej klasycznej, mainstreamowej scenie politycznej, to znaczy cała ona dla mnie jest spisana na straty. Są to politycy, partie, którym nie wolno ufać, które nas już nieraz wykorzystały, oszukały, zmanipulowały. Należy je odsunąć do lamusa, mówiąc wprost, wysłać na polityczną emeryturę. Mnie interesuje, co nowego my jako społeczeństwo możemy urodzić politycznie. I w tym kontekście antysystem poniósł totalną klęskę w tych wyborach. Nikt, żadne ugrupowanie antysystemowe nie dostało się powyżej progu wyborczego. Jeszcze gorszą katastrofą były dla mnie reakcje liderów tych przegranych środowisk zaraz na gorąco po wyborach. Zero refleksji. No oczywiście to są pewnie reakcje takie na gorąco, wiadomo, populistyczne, marketingowe, PR-owe, żeby to ładnie wyglądało, że teraz się nie poddajemy, teraz dopiero damy czadu, w następnych wyborach będzie dobrze i tak dalej. Biorę na to poprawkę, że oni tak muszą gadać, ale proszę Państwa, naprawdę tam jest zero refleksji. Nadal chcą brnąć w tą ślepą uliczkę. Ja się spodziewałem, przyznam się Państwu, miałem nadzieję, że zarówno Kukiz'15, jak i Konfederacja przekroczą ten próg wyborczy. I wówczas i tak miałem wskazywać na to, że to jest już obecnie szklany sufit dla tych ugrupowań. Zwracać uwagę, że one już wyżej nie podskoczą i muszą to w końcu zrozumieć. Tymczasem wynik jest jeszcze gorszy, obydwa ugrupowania poniżej progu, chociaż tu nawet procenty są mniej istotne, a ważniejsze są te liczby bezwzględne, ilość oddanych na nich głosów. Dla porównania, proszę Państwa, w poprzednich eurowyborach w 2014 roku Nowa Prawica Janusza Korwina-Mikke dostała pół miliona głosów, tyle co dzisiaj Kukiz, a Ruch Narodowy wtedy dostał około 100 tysięcy głosów. Razem jest to około 603 tysiące głosów, a w tych wyborach Konfederacja, połączenie sił dostali razem 621 tysięcy głosów, czyli niecałe 20 tysięcy głosów więcej niż wtedy. Mało tego, w poprzednich wyborach parlamentarnych sam Korwin dostał 722 tysiące głosów, czyli 100 tysięcy więcej głosów niż obecnie i proszę tego nie zwalać na Kukiza, bo wtedy Kukiz też dostał ponad 1 300 000 głosów. Czyli 4 lata temu antysystemowcy od Kukiza i od Korwina razem mieli 2 miliony głosów na nich oddanych. A to i tak jest nic w porównaniu z 3 milionami głosów, które oddali wyborcy na Pawła Kukiza w wyborach prezydenckich w 2015 roku. Czyli mówiąc wprost, jest coraz gorzej, a nie coraz lepiej. Chociaż oczywiście trzeba brać poprawkę na to, że eurowybory rządzą się jednak troszeczkę innymi prawami niż wybory nasze krajowe. Tak został roztrwoniony ten potencjał przez 4 lata. Z ponad 3,5 miliona, które mieli razem w wyborach prezydenckich 4 lata temu pan Kukiz i pan Korwin-Mikke, dzisiaj ich ugrupowania łącznie mają niewiele ponad milion głosów. Także przykro mi, że to mówię, ale panowie Korwin-Mikke, Braun, Winnicki, Kukiz, Spartoliliście to na cacy. Ja wiem, że młodzież może nie poszła na wybory, olała wybory, młodzież, która was najbardziej popiera. Ja wiem, że zawsze, że media was nie pokazują albo pokazują ze złej strony, zawsze znajdziecie świetne wymówki, dlaczego wynik jest kiepski. Ale to nie jest wasza wina akurat. Waszą winą wy spartoliliście to, że do tych wyborów od 4 lat chodzicie osobno, że brniecie w tą drogę partyjną. Każdy z was chce sam wokół siebie, albo się dogadacie w kilka osób, ale chcecie wokół siebie na własne nazwiska tworzyć własne szyldy, własne ugrupowania, własne partyjki, własne ruchy. Koniecznie wy musicie być liderami, pod waszym szyldem to musi być i wasze nazwiska muszą być na czele. I co gorsze, powtarzam, po ich reakcjach na gorąco po wyborach, zero refleksji. Obrali sobie jakiś kierunek i mimo że idąc tą drogą nigdy do celu nie trafią, to będą ślepo podążać w tą drogę, którą sobie obrali. I choć ostatnio Paweł Kukiz puścił farbę na profilu facebookowym, że z kimś tam rozmawia o koalicji i ludzie podejrzewają, że może chodzi o Konfederację, że połączą siły, to niestety dzisiaj jest to już trochę za późno i dużo za mało. 4 lata temu mieliście razem ponad 3,5 miliona głosów. Dzisiaj macie już razem tylko ponad milion głosów. Dlaczego nie możecie zrozumieć, zauważyć, że nad waszymi nazwiskami jest po prostu szklany sufit wyborczy? Mieliście swoje szanse i ich nie wykorzystaliście. Trudno. Paweł Kukiz miał szansę 4 lata temu, kiedy ponad 3 miliony głosów zdobył. Korwin Mikke miał szansę 20 lat temu. I byłoby bardzo niedobrze, gdyby pan Kukiz stał się dzisiaj drugim Korwinem. W tym sensie, że pan Korwin od 20 lat robi to samo z takim samym rezultatem. Podprogowym czy na granicy progu wyborczego. A przecież to niby jest bardzo inteligentny człowiek. Mega cybernetyk. I nie zna definicji głupoty czy też idiotyzmu według Alberta Einsteina? Że głupota to jest wtedy, jak robisz cały czas to samo, a spodziewasz się różnych efektów. I teraz Paweł Kukiz wydaje się wchodzić na tą samą ścieżkę. Czyli pik swoich możliwości jako nazwisko, które może poruszyć tłumy, miał w 2015 roku. Teraz ten potencjał już tylko pikuje w dół, ale wydaje się z deklaracji pana Kukiza, że zamierza iść ślepo właśnie tą drogą. Nie wiem do kiedy, nie wiem jak długo jeszcze. Ale to jest ślepa uliczka. I to już właściwie mój ostatni apel, prośba, czy wręcz błaganie do liderów środowisk antysystemowych. Dlaczego nie możecie po prostu wystartować wszyscy z jednej wspólnej listy? Ale nie z waszej listy, budowanej na waszych nazwiskach, z waszymi szyldami, która będzie waszym tworem, firmowanym waszymi twarzami i waszymi nazwiskami koniecznie. Tylko z jednej wspólnej, społecznej listy wyborczej. Czyli takiej, na której o miejsce na liście będziecie musieli zawalczyć na równych zasadach z innymi kandydatami. Z normalnymi, zwyczajnymi ludźmi. Czyli takiej, na której to wyborcy wybiorą swoich posłów przyszłych, a nie wy namaścicie swoich ludzi na jedynki.
Dlaczego nie? Co, boicie się zdrowej konkurencji z innymi kandydatami? Nie rozumiem tego. Jesteście tak popularni, że nie ma obaw, że się na pewno dostaniecie, będziecie mieli wysokie miejsca na liście i tak dalej. Dlaczego nie chcecie równych zasad i na równych zasadach stworzyć jednej wspólnej społecznej listy wyborczej? Dlaczego nie przestaniecie iść w zaparte drogą, która prowadzi donikąd? Dlaczego nie przestaniecie używać metod w działalności politycznej, które są skazane na porażkę, którymi nigdy nie wygracie z partiami obecnego systemu? O tym, jak proste jest stworzenie jednej wspólnej listy, jeśli się tylko chce oczywiście, bo to jest tylko kwestia woli, mówię od lat na kanale Podziemna TV i teraz już w tym roku pokazujemy to w praktyce na warsztatach 1Polska. To naprawdę technicznie, merytorycznie ani organizacyjnie nie jest żaden problem. Wystarczy tylko odrobina dobrej woli liderów środowisk antysystemowych. I to wszystko na dzisiaj. Na koniec jeszcze tylko komunikat i zaproszenie na warsztaty 1Polska do Krakowa i do Katowic w najbliższy weekend 8-9 czerwca. Nastąpiła zmiana miejsca i godziny spotkania w Krakowie. Aktualne szczegóły najbliższych spotkań 1Polska są następujące. W sobotę 8 czerwca spotkanie w Krakowie, godzina 14, ulica Meiselsa 1, na pierwszym piętrze w sali 109. Natomiast w najbliższą niedzielę, 9 czerwca, Katowice o godzinie 13 na ulicy Opolskiej 22, na pierwszym piętrze w sali A. Zapraszam Państwa serdecznie na te spotkania, warsztaty 1Polska. Będę je osobiście prowadził. Dziękuję za uwagę i bardzo Państwu dziękuję za wspieranie mnie w tym, co robię. Na końcu każdego mojego odcinka jest plansza z informacją o tym, jak to można zrobić, że na moim kanale celowo nie ma, nie było i nie będzie, mam nadzieję, reklam. To, że mogę tworzyć kanał Podziemna TV, to tylko dzięki Państwa wsparciu, za które bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia wkrótce.